No i siemanko, ziomeczku kochany, witam na stronie g4skins. Tym razem g4skins, zobaczymy, co tutaj w trawie piszczy i ile za 25 zł będziemy w stanie jakiego skina wykręcić. Krótkie przypomnienie, pod odcinkiem zostawiamy komentarz, suba i lajka i bierz udział w losowaniu skina. Miłego oglądania. No i jedziemy z koksem, że tak powiem. Zobaczmy, mamy tu jakiś nowy tryb Luna Park. Otwórzmy dwa razy skrzyneczkę Aim and Claim. Dobrze brzmi. Za 8 zł, a z niej gówno. No, że tak powiem, jestem do tego przyzwyczajony. Jak to bywa, wiadomo, o co chodzi. Wejdźmy sobie może teraz w bitwy. Może kogoś na bitewce ogramy. Stworzymy bitewkę. Halo, stwórz bitewkę. A dodaj skrzynkę Once Upon a Time, jednego Goldsona i jednego I Need Dollar. No bo potrzebujemy w sumie dolarów, żeby coś fajnego wykręcić, nie? No to dodajemy skrzyneczki. Liczba graczy, dwóch graczy, normalny tryb. Stwórz bitewkę. Poczekamy 3 sekundki, jak nikogo nie będzie, to przywołujemy boty. No dobra, przywołujemy boty. I uwaga, zobaczymy. Byle go grać. Bot Chad. Giga Chad. Okej, pierwszego mamy na plusie. Teraz Goldson. O kurczę, blaszka, mu trafiło. A nie dolar. Czy dolar uratuje? A kacz jakiś zwykły, oj Boże. Ale nas bot chat ograł. A dla pocieszenia mamy skina za 12 groszy. Dobra. Słuchajcie, mamy tutaj kryształki. Jak to się otwierało? Skrzynki. Gems case. Otwórzmy sobie za kryształki, mamy akurat 1000. Podreperujmy troszeczkę nasze saldo. Tu jak zawsze gówno. 0,60 i mamy dyszkę. No nie wygląda to ciekawie, ale spokojnie, spokojnie. Hula hit. Dajmy jednego hula hita za 6 zł. Kurczę. A z niej jakiś polimag świtowy. Och, za 24 grosze. O Jezu. <clears throat> Dobrze, w co jeszcze możemy wejść tutaj?
Tutaj już nic takiego nie ma na nasze saldo, szczerze powiedziawszy. All in, nie no, test your lucka jeszcze nie będziemy robić. Na dole, one moment, one skin loss. Dajmy my jednego one skin lossa tego. Za 4 zł. Oj, kurczę. Chantico Fire. Glock Sacrifice za złotówkę. I zostało nam złoty 84, czyli ewidentnie odcinek nie idzie w tym tempie, który byśmy chcieli. Złoty 60. Albo nie, zróbmy z tego bitewkę. Zróbmy szybko, stwórzmy bitwę. Za te złoty 60. Dajmy tego, do skrzynki. Dajmy 3 graczy, dajmy tryb normalny i utworzymy szybko bitewkę. Azdas doszedł. A tutaj przywołamy boty. I uwaga. Może odda, może odda. Trzymamy kciuki. I wypadło o, jakieś gówno. O, ograli nas. Ograli nas, tak brzydko powiem, bez mydła. Na pocieszenie mamy skin o wartości 4 groszy. Solidnie, solidnie, nie powiem. I co nam się zostało? No nic nam nie zostało. Dobra, szybkie cięcie, załaduję jeszcze zadyszkę. Dobra, wracamy po załadowaniu dyszki. Może teraz coś da. To szybka sprawa. Otwieramy skrzyneczkę 2 razy za 4 zł. Otwórz. A z niej... Aha, fajnie, fajnie, nas poratowało, ewidentnie. Za 56 groszy. Świetna wiadomość. O Jezus Maria, ale nas ogrywają. Pierwszy odcinek z G4 i już taka lipa. Dobra, stwarzamy szybko bitewkę. I za 2,21 dajmy teraz 3 graczy i dajmy teraz underdog, bo ciągle przegrywamy. Więc teraz może dajmy underdog i wygramy. Tak jest. Przywołujemy boty, żeby się nie pierdzielić. Dobra, bot Jerry i bot Arnold. I uwaga, jedna skrzyneczka, jeden strzał i buch! I mamy to. Ale teraz jakieś gówno.
O, zobaczcie, wygraliśmy 5 zł. Dobra, czyli warto było zagrać Underdoga. Zrobiliśmy to teraz z sensem. Dobra, bomba. Sprzedajemy te całe śmiecie, co tutaj mamy. Ekwipunek. Sprzedaj wszystko, sprzedaj. I mam 5,20, 5,70. I za 5,70 dam jeszcze raz szansę tej skrzyneczce za czwórkę. A z niej? Aha, no to dobra, czyli nie warto dawać szansy jednak tej skrzyneczce. Mamy 2 złote. A za te 2 złote akurat będziemy mieli na I'm Speca. A tutaj FAMAS za złoty 36. Jeszcze raz otwórzmy. 76 groszy. No i dobrze, mamy 0,92, za to niestety nic nie otworzymy. Dziękuję Wam bardzo za ten odcinek, widzimy się w następnych. Standardowo komentujcie, subujcie, etc., etc. I skin do wygrania. Pozdro!